Szczególnie dziękuję panu Zbyszkowi za pokazanie tych eksponatów, bo ja należę do tej grupy osób, które uważa, że wtedy jest muzeum, jeśli ten zabytek można wziąć do ręki, zobaczyć, dotknąć, tak jak ja to nieraz opisowo mówię, sprawdzić, czy w lufie każdego pistoletu jest ten sznyt, ten gwint, który powoduje, że ta kulka, ten nabój wylatuje tak, a nie inaczej. Także szczególnie dziękuję za pokazanie, że można te zabytki było dotknąć, zobaczyć, jednym słowem pooglądać. Następnie w związku z naszym zaproszeniem i programem chciałbym przypomnieć, czy zaapelować do osób, które chcą podpisać dwa apele, które chciałbym prosić pana Jarka Kapsę, żeby je odczytał i one będą pokazane tam przy stoliku, kto by miał chęć, a wszystkich zapraszam do podpisania ich celem wzbogacenia naszego miasta. I bardzo proszę pana Jarka o przeczytanie dwóch apelów do naszych władz.
Apel pierwszy. Do Adama Matusiewicza, marszałka województwa śląskiego. W styczniu 2013 roku obchodzić będziemy 150-lecie Powstania Styczniowego. Było to wydarzenie historyczne, które w mroku zaboru było przebłyskiem nieugaszonego płomienia marzeń Polaków o wolność i suwerenność. Był to zryw, który przyczynił się do narodzin współczesnego polskiego narodu. Wspólnym naszym obowiązkiem jest pamięć o krwi i cierpieniach, o męstwie patriotów i ofiarności społeczeństwa. Z szacunkiem dostrzegaliśmy wysiłek przywrócenia pamięci o czynie powstań śląskich. Było to bardzo ważne przedsięwzięcie budujące regionalną tożsamość. Nie byłoby jednak czynu powstańczego na Górnym Śląsku, gdyby nie przykład walk w 1863 roku, gdyby nie krew patriotów przelana w Zagłębiu Dąbrowskim i w regionie częstochowskim, gdyby nie bitwy pod Żarkami, Koniecpolem, Nieznanicami, Wąsoszem i Mełchowem. Apelujemy do marszałka województwa śląskiego o podjęcie wysiłku na rzecz odrestaurowania miejsc pamięci po powstańczych walkach. Wnosimy o wydanie specjalnego informatora przybliżającego współczesnym mieszkańcom i turystom lokalizację tych miejsc. Deklarujemy w tej sprawie wolę współpracy. Tu na marginesie tylko dodam, że ten apel był pisany parę miesięcy wcześniej i nie ma nic wspólnego z obecnymi sporami w Sejmie, dyskusjami, czy mija 150-lecie Powstania Styczniowego, czy nie mija.
Drugi apel skierowany do prezydenta Częstochowy, pana Krzysztofa Matyjaszkiewicza oraz do przewodniczącego Rady Miasta Częstochowy, pana Zdzisława Wolskiego. Zwracamy się o podjęcie prac nad rewitalizacją ulicy Piłsudskiego, będącej od blisko 170 lat od czasu powstania połączenia kolejowego Częstochowy z Warszawą wizytówką naszego miasta. Nieszczęśliwa decyzja o zburzeniu starego dworca zubożyła krajobraz Częstochowy. Tym większa na nas spoczywa odpowiedzialność za zachowanie i właściwe zagospodarowanie pozostałości zarówno obiektów dworcowych, jak i ich otoczenia. W tym miejscu miało miejsce szereg wydarzeń tworzących tożsamość Częstochowy. Tu częstochowianie witali przebywających koleją pielgrzymów, wśród nich najwybitniejsze postacie historii: marszałka Francji Ferdynanda Focha, marszałka Polski Józefa Piłsudskiego, senatora i przyszłego prezydenta USA Johna Fitzgeralda Kennedy'ego, prezydenta RP Ignacego Mościckiego i wiele innych zasłużonych w historii Polski i Europy postaci. Sekundować i wspomagać należy wysiłkom prywatnych właścicieli kamienic w otoczeniu dworca. Pamiętać należy, że hotel Polonia stał się nie tylko miejscem noclegu dla wybitnych przyjezdnych. Był także przez pewien czas nieformalną siedzibą emigracyjnych władz rządu niepodległej Ukrainy. Sala restauracyjna pełniła miejsce najważniejszych obywatelskich spotkań społeczności częstochowskiej. Bezpośrednią odpowiedzialnością władz miasta jest odrestaurowanie nawierzchni ulicy i zagospodarowanie nieruchomości komunalnych. Niestety symbolem zaniechań jest tu zaniedbany, ulegający zniszczeniu ponad stuletni mur oddzielający ulicę od byłych terenów dworcowych. Ten zabytkowy obiekt wygląda jak ruina marzeń o pięknym mieście. Żenujący jest także widok zaśmieconych terenów za prowizorycznymi budkami z frytkami. Niewłaściwą wizytówką stała się także odrestaurowana, ale stale zamknięta galeria konduktorownia. Przez takie zaniedbania ulica Piłsudskiego sprawia wrażenie miejsca odrzuconego, niechcianego przez społeczeństwo częstochowskie. Apelujemy więc do władz samorządu częstochowskiego, przywróćcie świetność dawnej wizytówce miasta. Pokażemy, że okazując szacunek przeszłości, można tu zrobić miejsce atrakcyjne i przyjazne dla mieszkańców i przyjezdnych. Dziękuję. Kto chciałby podpisać ten apel, to wykładam go na stoliku. Dziękuję.
Tak, przy tym stoliku tam, gdzie żeśmy się zapisywali, będzie wyłożony ten apel jeden i drugi. Bardzo, bardzo dziękuję panu Jarkowi Kapsie. A teraz bym prosił pana Krystiana Przydzińskiego, aby powiedział parę zdań o prawie autorskim.
Może tak na marginesie nie powiedziałem o panu Zbigniewie Małku, ale chciałbym powiedzieć, że panu Krystiana Brzezińskiego jest właścicielem kancelarii adwokackiej, specjalizuje się właśnie w tego typu i rodzaju sprawach.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo proszę. Dziękuję.
Proszę Państwa, przede wszystkim bardzo dziękuję Panu Zbigniewowi Biernackiemu za zaproszenie i przepraszam za spóźnienie i za ten włączony telefon. Mnie osobiście bardzo denerwuje, jak w miejscach nieprzeznaczonych do tego telefony są włączone, no ale czasem się tak zdarza. To wolne zawody mają to do siebie, że w nieodpowiednich momentach zniewalają, a potem w pośpiechu się takie rzeczy niestety zdarzają. Proszę Państwa, na poprzednim sympozjum powiedziałem kilka zdań na temat takich bardzo ogólnych zagadnień z zakresu prawa autorskiego, mianowicie na temat rodzajów praw autorskich, czyli praw autorskich osobistych oraz praw autorskich majątkowych. Wyjaśniłem, na czym polegają różnice pomiędzy tymi prawami. Powiedziałem również kilka zdań na temat plagiatu i bardzo delikatnie dotknąłem problemu zabezpieczenia autorskich praw majątkowych, raczej koncentrując się na tym, co można faktycznie zrobić, w jakim zakresie państwo jako twórcy możecie kształtować swój stosunek prawny łączący was na przykład z wydawcą, bo to jest ta materia, w której moja wiedza jest stosunkowo największa. Ja w swojej praktyce właśnie zajmuję się, jeśli chodzi o prawo autorskie, to regulowaniem na mocy umowy stosunków pomiędzy wydawcą a drukarnią, bo nie zawsze przecież wydawca ma własną drukarnię, oraz między wydawcą z kolei a twórcą. Natomiast dzisiaj, proszę Państwa, chciałbym Państwu przytoczyć, bo tutaj ciężko jest o tym opowiadać, raczej trzeba to po prostu odczytać, przytoczyć kilka przepisów z końcowej części ustawy Prawo autorskie, mówiących o tym, co Państwo mogą zrobić w sytuacji, w której sami żadnych działań Państwo nie podejmowali, bądź podejmowali, ale bezskutecznie w celu zabezpieczenia swoich praw i to zarówno na gruncie prawa cywilnego, przed sądem cywilnym, jak i przed sądem karnym. Więc te przepisy, które zostały uchwalone, bazują na rozróżnieniu, o którym mówiłem podczas poprzedniego sympozjum. Osobne są przepisy dotyczące działań możliwych do podjęcia przez państwa w przypadku naruszenia praw autorskich osobistych, osobno w przypadku praw autorskich majątkowych. Jeśli chodzi o te prawa osobiste, czyli Te, które są niezbywalne, które są zawsze połączone z twórcą, tak jak połączony jest ojciec z własnym dzieckiem. Nigdy, nigdy nie można przestać być ojcem dziecka, podobnie jak nigdy nie można przestać być twórcą tego, co się stworzyło. Ten przepis, jeden główny, podstawowy przepis mówi tak. To jest artykuł 78 prawa autorskiego. Twórca, którego autorskie prawa osobiste zostały zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania. Czyli ten przepis dotyczy już tego momentu, w którym powstaje zagrożenie, w którym jeszcze nie ma naruszenia, ale już powstaje zagrożenie naruszeniem. Co dalej? W razie dokonanego naruszenia może także żądać, aby osoba, która dopuściła się naruszenia, dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków. A w szczególności, i to co w szczególności to wynika ze specyfiki właśnie autorskich praw osobistych. W szczególności, aby złożyła publiczne oświadczenie o odpowiedniej treści i formie. Jeżeli naruszenie było zawinione, sąd może przyznać twórcy odpowiednią sumę pieniężną tytułem zadośćuczynienia za doznaną krzywdę lub na żądanie twórcy zobowiązać sprawcę, aby uiścił odpowiednią sumę pieniężną na wskazany przez twórcę cel społeczny. Czyli tutaj decyzja odnośnie tego, na rzecz kogo mają być te pieniążki przekazane, zależy od twórcy, a nie od sądu. Sąd jest związany wolą twórcy i w przypadku, jeżeli uzna, że doszło do naruszenia, to kierując się wolą twórcy musi wydać odpowiednie orzeczenie. Natomiast jeśli chodzi o autorskie prawa majątkowe, tutaj uprawnienia twórcy są następujące. Może żądać przede wszystkim zaniechania naruszenia, co jest rzeczą oczywistą, usunięcia skutków naruszenia i z punktu widzenia tych z Państwa, którzy tworzą w celach głównie zarobkowych, a nie jakichkolwiek innych. Można żądać naprawienia wyrządzonej szkody. I tu znowu w zależności od tego, jaką drogę wybierze twórca, sąd jest związany wolą twórcy. Albo na zasadach ogólnych, czyli takich wynikających z kodeksu cywilnego, o których, które co do zasady sprowadzają się do tego, że trzeba udowodnić, jaką szkodę się poniosło, bądź jakie korzyści się utraciło na skutek działania osoby naruszającej prawa, albo, i tutaj jest szczególna regulacja prawa autorskiego, która nie ma zastosowania do innych stosunków cywilnych, albo naprawienie szkody może nastąpić poprzez zapłatę sumy pieniężnej w wysokości odpowiadającej dwukrotności a w przypadku, gdy naruszenie jest zawinione, trzykrotności stosownego wynagrodzenia, jeżeli w chwili jego dochodzenia byłoby należne tytułem udzielenia przez uprawnionego zgody na korzystanie z utworu. Czyli jeżeli zgoda w momencie, tak troszkę upraszczając założenia sprawy w sądzie, zgoda byłaby wymagana, wówczas ustala się, jaką kwotę należałoby twórcy zapłacić za to wyrażenie zgody i następnie mnoży się ją bądź to przez 2, jeżeli naruszenie praw jest niezawinione, bądź przez 3, jeżeli jest zawinione, czyli można też tak upraszczając, jeżeli osoba naruszająca prawa działała z premedytacją. Przepisy przewidują jeden, to nie są wszystkie uprawnienia, natomiast nie będę o wszystkich szczegółowo Państwu opowiadał. Tutaj odsyłam do treści jednego w zasadzie tylko artykułu, artykułu 79 ustawy Prawo autorskie. Natomiast uważam, że warto zwrócić uwagę na jeden de facto wyjątek od tej zasady, w której można żądać zaniechania naruszeń. Punkt trzeci tego artykułu stanowi, że sąd może nakazać osobie, która naruszyła autorskie majątkowe, na jej wniosek i za zgodą uprawnionego, w przypadku gdy naruszenie jest niezawinione, zapłatę stosownej sumy pieniężnej na rzecz uprawnionego, jeżeli zaniechanie naruszenia lub usunięcie skutków naruszenia byłoby dla osoby naruszającej niewspółmiernie dotkliwe. Co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza to na przykład taką sytuację, że ktoś, kto bezprawnie posługuje się państwa utworem, zawiera takie kontrakty, z których niewywiązanie się pociągnęłoby dla niego tak olbrzymie skutki, negatywne skutki finansowe, że byłoby de facto nieracjonalne karanie tego człowieka w sposób niewspółmierny do szkody, jaką wyrządził autorowi. I w takiej sytuacji bardziej sensowne nawet z punktu widzenia finansowego twórcy, ale również i tego, w tym przypadku paradoksalnie tej osoby naruszającej prawa autorskie, żeby osoba naruszająca zarobiła po to, by mogła wypłacić z kolei należną sumę osoby, której prawa zostały naruszone. No wydaje mi się, że jest to regulacja, która ma uzasadnienie, choć może budzić sprzeciw niektórych twórców, ale jest to w pewnym stopniu uzasadnione. I to tyle, jeśli chodzi o odpowiedzialność na gruncie prawa cywilnego. Natomiast w przypadku tych osób, które swoją twórczość których twórczość nie jest ukierunkowana głównie na zysk, a nie życzą sobie naruszania ich praw, wydaje się, że prostszą i skuteczniejszą metodą dochodzenia swoich praw jest robienie tego na drodze postępowania karnego. A ostatnie dwa artykuły ustawy Prawo autorskie, ostatnie trzy chyba, mówią właśnie o odpowiedzialności karnej. I te dwa podstawowe, które znajdują zastosowanie najczęściej, stanowią tak. Kto przywłaszcza sobie autorstwo albo wprowadza w błąd co do autorstwa całości lub części utworu cudzego albo artystycznego wykonania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do lat 3. I tej samej karze podlega ktoś, kto rozpowszechnia utwór bez podania nazwiska i pseudonimu twórcy. Czyli za przywłaszczenie de facto traktowane jest również nie przywłaszczenie, a rozpowszechnianie bez podania autora. Kolejny przepis z kolei mówi, że kto bez uprawnienia albo wbrew jego warunkom rozpowszechnia cudzy utwór w wersji oryginalnej albo w postaci opracowania, artystyczne wykonanie, fonogram, wideogram lub nagranie podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności lub karze pozbawienia wolności do lat 2. Natomiast kto z kolei uczynił sobie z takiego działania stałe źródło dochodu, traktowany jest podobnie jak i w wielu innych przepisach z kodeksu karnego w sposób dużo bardziej surowy i tutaj kara ograniczenia wolności maksymalna zwiększa się z 3 do 5 lat. Proszę Państwa, tyle jeśli chodzi o to, co Państwo możecie zrobić. Natomiast pragnę zwrócić uwagę Państwu jeszcze na dwa przepisy, które w Państwa praktyce mogą się przydać. Artykuł 81 ustawy Prawo autorskie stanowi, że rozpowszechnianie wizerunku wymaga zezwolenia osoby na nim przedstawionej. W braku wyraźnego zastrzeżenia zezwolenie nie jest wymagane, jeżeli osoba ta otrzymała umówioną zapłatę za pozowanie. Są od tej zasady oczywiście wyjątki, które dotyczą osób powszechnie znanych. Natomiast jeśli mówimy o osobach, które nie są powszechnie znane, to albo muszą wyrazić zgodę, albo musiały mieć zapłacone za fotografowanie tej osoby. I kolejna sprawa, która może również się pojawić w waszej praktyce, artykuł 82. Jeżeli osoba, do której korespondencja jest kierowana, nie wyraziła innej woli, rozpowszechnianie korespondencji w okresie 20 lat od jej śmierci wymaga zezwolenia małżonka, a w jego braku kolejno zstępnych, rodziców lub rodzeństwa. Czyli korespondencja ujawniana może być tylko za zgodą osoby, która tę korespondencję otrzymała. Bez takiej zgody niestety albo stety właśnie jest to niemożliwe. Proszę Państwa, Pozwolę sobie jeszcze na takie osobiste przedstawieniu Państwu takich osobistych spostrzeżeń, które no, są może na pograniczu prawa autorskiego i to są rzeczy, o których przez pierwsze kilka lat swojej praktyki zawodowej krępowałem się mówić, natomiast od pewnego czasu już absolutnie się nie krępuję i wręcz przeciwnie, uważam, że jest to mój obowiązek, nawet jeżeli ludzie mnie o to nie proszą, a czuję, że te sprawy mogą ich dotyczyć. Proszę Państwa, to są zagadnienia w zasadzie z zakresu prawa spadkowego, ale ustawa prawo autorskie również zawiera jeden przepis mówiący o spadkach, o tym, co się dzieje z autorskimi prawami majątkowymi po śmierci twórcy. Zasada prawa spadkowego jest taka, że no nie przytaczając szczegółowo przepisów, w pierwszej kolejności, jeżeli spadkodawca nie pozostawił testamentu, dziedziczą osoby mu najbliższe, czyli dzieci, małżonek, w dalszej kolejności rodzeństwo, czy też zstępni rodzeństwa. Natomiast bywają takie sytuacje, w których nikt z rodziny nie żyje i nie ma kto dziedziczyć. W takiej sytuacji do pewnego momentu, ja nie pamiętam kiedy miała miejsce zmiana przepisów, ale do pewnego momentu dziedziczącym był Skarb Państwa, a od tego momentu z kolei dziedziczącym jest gmina ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. I tutaj prawo autorskie przewiduje wyjątek od tej zasady. W artykule 42 możemy przeczytać: jeżeli autorskie prawa majątkowe jednego ze współtwórców miałyby przypaść Skarbowi Państwa albo spadkobiercy ustawowemu, część ta przechodzi na pozostałych przy życiu współtwórców lub innych następców prawnych stosownie do wielkości ich udziałów. Czyli ustawa prawo autorskie w przypadku, jeżeli utwór nie jest dziełem wyłącznie jednego autora, a współtwórców jest kilku, przyznaje, uprzywilejowuje współtwórców. To jest ważna, może się to okazać w pewnych sytuacjach kwestią istotną. Natomiast, proszę Państwa, ja zawsze zachęcam klientów i wracam do tego, co powiedziałem 2-3 minuty wcześniej, zawsze zachęcam swoich klientów, by jeżeli coś po sobie zostawiają, to by tak ukształtowali to, co będzie się działo po ich śmierci, żeby nie było z tym problemów, żeby po pierwsze rodzina się o to coś nie kłóciła, po drugie, by majątkiem zadysponować w taki sposób, by to było po prostu racjonalne. I jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś z Państwa ma jakiś majątek, ale oprócz majątku ma chociażby te autorskie prawa majątkowe i zdaje sobie sprawę z tego, że jedno z dzieci bardziej jest zainteresowane kwestiami stricte majątkowymi, tymi namacalnymi, które już są mieszkaniem na przykład. Natomiast drugie z dzieci może już niekoniecznie idzie w tą stronę, może wolałoby mieć coś, z czym się wiąże większy sentyment, ale również i potencjalna możliwość wykorzystania tego w przyszłości. Może w państwa dziedzinie jest to ciut trudniejsze, ale to nie jesteśmy w stanie tego na dzień dzisiejszy stwierdzić. Twórca na przykład czeskiego Krecika też pewnie nie przypuszczał, że jego rodzina stanie się rodziną niezwykle zamożną w wieku XXI. Tak się losy potoczyły, że dzięki prawom do tego Krecika ci ludzie sobie w tej chwili bardzo dobrze żyją. Natomiast, proszę Państwa, chciałbym jeszcze, nawiązując do tych apeli, które pan Jarosław Kapsa odczytał, pod którymi ja się oczywiście podpisuję, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę i może to też w którymś momencie powinno zostać ujęte w formie apelu, ponieważ jest to kwestia, która już podczas poprzedniego sympozjum była poruszana, która wielokrotnie była opisywana w niejednej gazecie zajmującej się problematyką częstochowską. Kwestia mnie bardzo bliska, ponieważ moja rodzina od nie mniej niż 8 pokoleń mieszka na ulicy Nadrzecznej. Proszę Państwa, stary rynek. I tutaj no, jest to kwestia związana również z wystąpieniem bardzo pośrednio pana Zbigniewa Małka. Ja jestem jak najbardziej za badaniami archeologicznymi i sądzę, że podobnie jak wszyscy z Państwa. Natomiast to jest apel no nie tyle co do państwa, co właśnie do władz miasta. Te badania oczywiście muszą być prowadzone, tylko niech te badania będą przeprowadzone, a nie rozpoczęte i rozgrzebane. Tutaj nawet nie chodzi o interes właścicieli nieruchomości okolicznych, bo on oczywiście również jest. Natomiast tutaj chodzi również o to, czy to, co państwo tworzycie, w ogóle będzie przez kogokolwiek, kiedykolwiek czytane. Bo jeżeli ktoś przyjedzie do Częstochowy i zobaczy w tej Częstochowie Jasną Górę i ładny nowy bruk łączący Jasną Górę z kościołem Świętego Zygmunta, to ten ktoś raczej nie kupi książki o Częstochowie, bo kupi książkę o Jasnej Górze. Natomiast, żeby przyciągnąć zainteresowanie czytelnika, trzeba temu czytelnikowi również coś pokazać. I jeżeli nic tutaj nie widać, a niestety fakty są takie, Niszczał, całe Stare Miasto niszczało przez kilkadziesiąt lat. W momencie, w którym została zrobiona jakaś nawierzchnia, nie rewelacyjna, ale została zrobiona nawierzchnia na Starym Rynku, ten stary rynek powolutku zaczynał odzyskiwać dawny blask. Może nie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale jednak coś się działo. A potem się pojawiła dziura. Jak się pojawiła dziura, to zniknęło lodowisko. Wcześniej była restauracja, teraz już nie ma restauracji. No bo kto tam przyjdzie? Miejsce, które powinno być perełką, które powinno być miejscem z klimatem, u nas no niestety nie ma żadnego klimatu. Co więcej, w rozumieniu, w postrzeganiu przeciętnego obywatela Częstochowy, niestety również ten archeolog, czy ta pani archeolog, która prowadzi pracę, też jest kimś w cudzysłowie złym, bo zrobił dziurę i robi krzywdę całej Częstochowie. Jeżeli to miasto nie będzie pięknieć, no to po pierwsze mniej osób będzie zainteresowanych pisaniem o tym, a już na pewno mniej osób będzie zainteresowanych czytaniem. Także o ile historia ukształtowała teraźniejszość, o tyle teraźniejszość ma wpływ na to, czy w ogóle ktoś będzie się interesował historią. Jeżeli są miejsca piękniejsze niż Częstochowa, a są, no to ukierunkowania zainteresowania ludzi będą się kierować w tamtym kierunku. Także ja bardzo Państwu dziękuję. Jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, jeżeli ogólne, to proszę teraz, jeżeli jakieś bardzo szczegółowe, bardziej szczegółowe, to albo w czasie przerwy, albo ewentualnie pan Biernacki ma na mnie namiary, to zapraszam do kontaktu.
Przerwy.
Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję. Na zakończenie mam takie pytanie tego, tam był artykuł 81. Wszyscy z Państwa otrzymali taką książkę o 27 Pułku. Tam jest dwóch żołnierzy, młodych chłopaków. Nie ma ich nazwisk. I dlaczego? Nie ma tych nazwisk tych chłopaków, którzy tak świetnie kontynuują działalność. Podejrzewam, że i mieli zapłacone i tak dalej. To wszystko jest fajne, ale nie ma tych nazwisk.
Ja bym chciał zabrać głos.
Ale to na wstęp, ja tylko odnośnie tego artykułu.
Członkowie Stowarzyszenia Historycznego Reduta Częstochowa nie mieli za to płacone absolutnie nic. Biorą udział w tym ideą po prostu. Także tutaj dementuję jakieś, powiedzmy, o jakichś finansach czy miejscach tego typu.
Nie, nie, tu nie chodzi o finanse, tylko chodzi o nazwisko.
Ale to można się przede wszystkim, jak są na zdjęciach ludzi obecnych.
Nie, nie, ale tych dwóch chłopaków jest świetnych tam na tych zdjęciach.
Zgadza się, to są moi koledzy, także.
Dziękuję. Dziękuję.